Mam dla was dobrą i złą wiadomość.
Dobrą prosimy.
Nie ma dzisiaj kierownika.
Malina.
Daj.
No to jest luz.
A ta zła?
Mam dla was robotę. Ale Rafał wam pomoże.
To też dobra. A co za robota, co za robota?
No to chodź. No to chodźcie, zobaczycie.
Robota, robota, ale jaka ta robota to jest?
Zbyniu, zobacz, już tutaj mam dla was robotę. Patrz, książki 80 groszy za kilo, karton 50 groszy za kilo. Kartony ubierzcie stąd, wrzućcie do kontenera. Książki proszę mi tu rzucić z boku. Narobiło się troszkę Ogarnijcie, drzwi mają być zamknięte. Wszystko jasne?
Nie jeszcze.
Kontener towaru 5 ton. 5 razy 5?
Jeszcze? No 25. Ile mam na to czasu?
Tydzień.
Wszystko jasne.
Zbyniu, żartowałem. Do fajrantu ma być ogarnięty.
<laughs> Już żeś się nacieszył. Ja jak cię spotykam, to taka robota jest, będę cię omijał na kilometr. My to do końca fajrantu nie zrobimy tego.
Ale ty wiesz, jak ty będziesz miał wiedzę? Jak ty te książki przewrócisz?
Ale ty zobacz.
Widzisz? Już się ciągnie ta robota.
Nasza trybuna.
Który rocznik? 7 luty 77. 7.
Młodzież rozpoczyna ferie.
Widziałeś?
<laughs> A my zaczynamy robotę.
Widziałeś? A my zaczynamy robotę, zobacz.
Zbyniu, jak my ten kontener zamkniemy?
Jak to jak? A co ty uważasz, że my go jakoś ten... To trzeba wywalić połowę stąd i dopiero. To robimy tak, dobra. Odwalamy książki, pies ganiał.
Książki najpierw, to wiesz, to coś droższe.
Na kupę. Będzie mniej, to wiesz. Panowie, wiedza to jest bardzo droga rzecz, dlatego książkę osobno.
80 groszy z kilo.
Widzisz? No jest tutaj kontener wypchany makulaturą, otworzyły się drzwi. No teraz, żeby go zamknąć, to trzeba tam całe te drzwi sfolgować. No po prostu trzeba makulaturę odsunąć, żeby zamknąć drzwi i dopiero władować tę makulaturę z powrotem.
Dodatkowo trzeba ją posegregować na tańsze kartony i droższe książki.
Co ile kosztuje?
Ghost, nie czytaj.
Czekaj, przeglądam kompozycje ślubne, Zbyszek.
Pozycje ślubne?
Nie pozycję, tylko kompozycję.
Kompozycje.
No, a nie pozycję. <laughs>
To co, może próbujemy go zamknąć, co?
Ja go zamkniesz.
Nie robię. Siadamy.
Dobra, panowie, odpoczynek się należy każdemu.
Ruszę, ruszę.
O, poczekaj, może poduszkę by...
Czas na prasę, co nie?
Jestem tu.
Krzyżówkę masz, Zbyszek, chcesz?
Jaką krzyżówkę? Nie lubię krzyżówki.
Poziomo i pionowo, to na razie macie poziomo. <laughs>
Poczekaj, główeczkę. Weź poczytaj coś tam. Masz tam coś ciekawego?
Starczy.
Czytaj, bo co tam masz ciekawego?
Przysłowie mam. To posłuchaj, mam przysłowie do ciebie.
No.
Praca to najlepszy uzdrowiciel wszelkich chorób.
Z którego to jest roku?
78, ale widzisz, przewidzieli naszą przyszłość.